Dzisiaj na bogato, zobaczcie, złota ścierka, nie ma lipy. Wałka nie mam! Wreszcie sezon na śliwki. Śliwki różnego rodzaju rewelacyjnie nadają się do deserów i ciast. Także dzisiaj przyjąłem wyzwanie Karola i będzie ciasto ze śliwkami, ale jakie ciasto, to powiem wam za chwilę. Śliwki pokroję na takie małe cząstki, żeby się łatwiej przepiekły. Myślę, że śliwki mam przygotowane. Będę mógł zająć się za chwilę ciastem. Ja tu już sobie działam na całego, a jeszcze nie powiedziałem wam, co dzisiaj będę robił. Otóż w jednym z odcinków Karol dał mi wyzwanie, żeby przygotować ciasto, które nazywa się topielec.
O właśnie, a może Paweł Małecki pokaże wam jakieś tradycyjne, proste ciasto? Yy, Karpatkę albo nie, topielec. O, topielec. Moja mama robiła topielca. A jestem pewien, że nie wie, o co chodzi. I jadałem dwa razy w tygodniu.
Jest to ciasto drożdżowe, które w pewnej fazie trzeba utopić w wodzie. I właśnie dzisiaj to ciasto przygotuję. Mam nadzieję, że będzie ci smakowało. Także dzisiaj topielec. Pokruszyłem drożdże. Do drożdży dodam dwie, trzy łyżeczki cukru. Będę mieszał drożdże z cukrem do momentu, aż je upłynnie. Już się zaczynają robić wilgotne. Już są płynne. Drożdże nakarmiliśmy cukrem. Teraz podgrzejemy mleko. Mleka nie gotujemy. Chodzi o to, żeby tylko je podgrzać. Przygotuję sobie dużą miskę, w której będę wyrabiał ciasto. Wsypuję mąkę. Jeżeli przegrzejecie mleko, nie dolewajcie go do drożdży z cukrem, bo po prostu zabijemy drożdże i ciasto nam nie wyrośnie. Wymieszam do momentu, aż cukier się rozpuści i wlewam. Rozczyn gotowy, przykrywam ściereczką. I teraz muszę poczekać, aż rozczyn zacznie pracować, ale w międzyczasie przygotuję sobie wszystkie kolejne składniki. Masełko, resztę cukru, cukier puder później, troszkę soli, białko będzie potrzebne później, dwa żółtka, jedno jajko, otarta skórka z jednej pomarańczy, ale to troszeczkę później, mąka do podsypania, rozpuszczę jeszcze masło. Zobaczymy, co tam pod naszą złotą ścierką. Jest dobrze. Drożdże zaczęły pracować. Widać, jak ładnie wyrósł nam rozczyn. Szczypta, może dwie soli. Dodajemy pozostałą część cukru, jedno jajko i dwa żółtka. Otartą skórkę, może nie z całej pomarańczy, żeby tylko aromat z pomarańczy się unosił. Mamy już chyba wszystkie składniki i mogę zagniatać ciasto drożdżowe. Dodaję roztopione masło. Pamiętajcie o tym, że masło nie może być bardzo gorące. I teraz już mam wszystkie składniki, śmiało mogę wyrabiać ciasto. Ja polecam zawsze wyrabianie ciasta drożdżowego rękoma, żeby czuć to ciasto, jaką ma konsystencję. I teraz będziemy właśnie wiedzieć, dlaczego to ciasto zostało nazwane topielcem. Kulkę z ciasta drożdżowego, bardzo dobrze wyrobionego, zawinę w lnianą ściereczkę. Pewnie ta mąka i tak się przyklei, i tak. W garnku mam letnią wodę, wkładam ciacho. Możecie zobaczyć, spadło na dno i teraz będziemy <laughs> czekać, aż ciasto wypłynie. Zanurzyłem ciasto w letniej wodzie. Ono już zacznie sobie rosnąć i za chwilę wypłynie, wypłynie na wierzch. Będziemy mogli działać dalej. Zobaczcie, jak ciasto ładnie wyrosło i nawet jakbym chciał je utopić tak jak na początku, to nie chcę. O, i to właśnie jest cały myk tego ciacha. Wyciągamy. Przyklei się do ściery. Jasne, że się przyklei, ale musimy zrobić wszystko, żeby odkleić to ciasto. Na pewno zdarzy się tak, że ciasto po wyjęciu z kąpieli będzie miało luźniejszą konsystencję. Musimy dodać trochę więcej mąki. Zagniatam ponownie. Zobaczcie, jak ładnie widać w cieście otartą skórkę z pomarańczy. Myślę, że będzie ok. Miał być prostokąt, jest prostokąt. Jak są śliwki, to mogą być też powidła. Na ciasto rozsmaruję powidła. Do tego śliwki. Jeżeli są śliwki twardsze, tak jak w przypadku moim dzisiaj, to małe cząstki. Jeżeli będą śliwki bardzo miękkie, a bardzo bym polecał do tego ciasta właśnie śliwki takie mocno dojrzałe, to wtedy mogą być większe elementy. Oczywiście jest dużo przepisów ze śliwkami. Jeżeli ktoś jest fanem tego właśnie owocu, a ja należę do tych, do tych osób, to zapraszam. Zobaczcie ciasto czekoladowe ze śliwkami. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. I mnóstwo, mnóstwo przepisów i ciast, które znajdziecie na kuchni Lidla. Też ze śliwkami. Uwielbiam śliwki w połączeniu z cynamonem, dlatego dodam cynamon do cukru trzcinowego. Wymieszam i cukrem z cynamonem posypię śliwki. Ale pachnie. Teraz pachnie już. Teraz zwinę moje ciasto w taki rulonik. Boki zamknę. Przygotuję blachę.
Blaszkę mam wyłożoną papierem do pieczenia. Ciacho położę po przekątnej. Ono jeszcze urośnie i będzie naprawdę dość duże. Nasza złota ściereczka. I niech sobie ciasto rośnie. A ja teraz mogę przygotować kruszonkę. Do miski wsypuję mąkę, cukier puder, wymieszam to razem i dodaję chłodne masło. I teraz będę tak łączył masło z sypkimi składnikami, żeby powstała kruszonka. Zobaczcie, już zaczyna się ładnie robić. Masło się połączyło z mąką i z cukrem pudrem. Jest to taka najbardziej klasyczna kruszonka, taka kruszonka, jaką robiła moja babcia, moja mama. Ciasto jeszcze nie wyrosło, ale już możemy przesmarować je białkiem. Posypię je kruszonką. Dalej do wyrośnięcia. Ciasto musi naprawdę zwiększyć swoją objętość. Urośnie ładnie. Zobaczcie, jak ładnie wyrosło. Piekarnik nagrzany do temperatury sto siedemdziesiąt stopni. Czas pieczenia trzydzieści do trzydziestu pięciu minut i ciasto gotowe. Słuchajcie, zapach w kuchni jest taki, że normalnie masakra. Ciasto upiekło się pięknie. Kawał porządnej, słodkiej drożdżówy. I co? Jak wam się podoba? Wygląda naprawdę, naprawdę zacnie. Dużo śliwek. Karol, ja swoje zadanie wypełniłem. Myślę, że wygląda imponująco. Nie spróbujesz tego, jak nie zrobisz sobie sam. Tak samo wy, jeżeli chcecie zobaczyć, jak smakuje to ciasto, topielec, musicie sobie zrobić sami. Oczywiście nie zapomnijcie lajkować tego przepisu. Do Karola jeszcze zrób jakiś porządny chlebek. To będzie twoje zadanie. Mam nadzieję, że podołasz. A was zapraszam w każdy poniedziałek, środę i piątek o szesnastej. Cześć!